Trzy rzeczy, które odciągają cię od manifestacji, chociaż pozornie wydają się być duchowe. Ciągłe oczyszczanie siebie. Ciągle coś uzdrawiasz, ciągle coś transformujesz, ciągle coś uwalniasz. Jakbyś nigdy nie był gotowy lub gotowa na manifestację. Jakby zawsze było coś do naprawienia. A może jesteś już wystarczający lub wystarczająca? Może właśnie teraz możesz zacząć żyć. Uzależnienie od perfekcyjnej wibracji. Dziś nie mogę manifestować, bo mam przecież zły dzień i źle się czuję. Bzdura, emocje nie są przeszkodą. Są naturalną częścią życia. Manifestacja wcale nie wymaga ciągłej euforii. Wymaga za to autentyczności. Porównywanie swojego przebudzenia do przebudzenia innej osoby. Ojej, oni tak wysoko wibrują, a ja ciągle w tym samym miejscu. To nie wyścig. Każdy z nas jest w doskonałym dla siebie punkcie. Kiedy próbujesz zakładać tak zwaną duchową maskę, ciągle odcinasz się od tego, co prawdziwe. Chcesz naprawdę zacząć manifestować jak pro? Koniecznie zaobserwuj mój profil.